Jego celem jest popularyzacja sylwetek niezłomnych bohaterów. Młodzi ludzie poprzez teksty literackie oddają cześć żołnierzom wyklętym. 14 marca w Powiatowym Centrum Edukacji Kulturalnej odbył się finał czwartej edycji Wojewódzkiego Turnieju Poezji i Prozy Zawsze Wierni. W powiecie ropczycko-sędziszowskim każdego roku kultywowana jest pamięć o tych, którzy ponieśli największą ofiarę za wolność ojczyzny. Jednym z elementów obchodów Dnia Pamięci o Żołnierzach Wyklętych jest turniej poezji i prozy Zawsze Wierni, do którego zapraszane są dzieci i młodzież z terenu całego województwa podkarpackiego. W tym roku w finale konkursu wzięło udział 30 uczniów. Turniej powstał przed 4 laty z inicjatywy prezesa Sędziszowskiego Oddziału Katolickiego Stowarzyszenia Wychowawców Bogumiły Stec-Świderskiej.
Jestem niezwykle wzruszona tym, co dzieje się na scenie dzisiaj tutaj w Powiatowym Centrum Edukacji Kulturalnej w Ropczycach i bardzo, bardzo szczęśliwa, że właśnie pod dach tego centrum trafił Wojewódzki Turniej Poezji i Prozy. Było to moim marzeniem, żeby znalazł takie stałe miejsce. No i z takimi nadziejami jesteśmy też tutaj dzisiaj na tym już czwartym finale i ufam, że tak się stanie. Jest to chwila niezwykła, kiedy młodzi ludzie pojawiają się na scenie i mówią tak, jak czują, to, co wyczytują z wierszy ukazujących wierność, wierność Polsce, wierność sobie, wierność Bogu, wierność ojczyźnie. Jest piękna chwila.
Każdego roku do konkursu przyłącza się coraz więcej szkół. To ogromna zasługa nauczycieli, którzy starają się pielęgnować wśród swoich uczniów pamięć o naszej historii, mówi pomysłodawca turnieju Bogumiła Stec-Świderska.
W tym roku jest to już 6 powiatów i bardzo się cieszymy. No jeszcze jest tych powiatów sporo przed nami, które też liczymy z czasem no, przyślą swoich uczniów, odbędą takie etapy powiatowe. No, głównie tutaj nam zależy na młodych ludziach, żeby mogli powiedzieć, co w nich jest, tak? Co w nich gra. Właśnie w tym temacie jest to temat bardzo w tym roku, bym powiedziała, poszerzony, ponieważ w związku ze stuleciem Niepodległej pokusiliśmy się o poszerzenie. Mianowicie wzięliśmy pod uwagę teksty, które powstały po roku 1918 aż do roku właściwie 2019.
W organizację finału turnieju Zawsze Wierni zaangażowali się Katolickie Stowarzyszenie Wychowawców, Oddział w Sędziszowie Małopolskim, Instytut Pamięci Narodowej Oddział w Rzeszowie oraz Powiatowe Centrum Edukacji Kulturalnej w Ropczycach.
Czwarta edycja Wojewódzkiego Turnieju Poezji Prozy Zawsze Wierni to jest już sukces. Przede wszystkim tych 30 uczestników. 15 ze szkoły podstawowej gimnazjum, 15 ze szkoły ponadgimnazjalnej. Oni zaprezentowali rzeczywiście taki wysoki poziom recytacji. Jak mówiła jedna z jurorek w przerwie, momentami Dech w piersiach zatyka, była wzruszona, tak? Więc myślę, że to jest taki sukces, że wychodzą z głową podniesioną, recytują pięknie. Dla nas, organizatorów, to też jest sukces, bo rzeczywiście na wszelkie prośby o wsparcie mieliśmy taki pozytywny odzew, więc mogliśmy tutaj docenić wszystkich, podziękować. Jest tych instytucji bardzo dużo. I tak, to jest taka satysfakcja za tę wykonaną pracę, kiedy się siedziało i słuchało tych młodych ludzi.
Uczestnikom turnieju przyglądała się podkarpacki kurator oświaty Małgorzata Rauch.
Wojewódzki Turniej Poezji i Prozy to rzeczywiście konkurs, który pokazuje i nawiązuje przede wszystkim do wspaniałych kart historii. Historii, która z założenia miała być zapomniana, zniszczona, wymazana z naszej pamięci i tożsamości, bo to karty historii związane z konkretnymi postaciami, z konkretnymi bohaterami żołnierzy niezłomnych. I konkurs ten to przede wszystkim właśnie triumf tych bohaterów, ponieważ oni po prostu mogą dzięki temu powrócić. Powrócić do naszej świadomości, mogą powrócić poprzez słowa, które dzisiaj tutaj młodzież pięknie nam recytuje we wspaniałych wierszach, poprzez słowa, które docierają do nich, przemawiają również do tych, którzy dzisiaj uczestniczą i są słuchaczami tego konkursu. Stąd też i waga tematyki, bo konkursy raz recytatorskie to swoistego rodzaju ewenement na mapie w ogóle wszelkich konkursów. Dedykowane są one wszakże miłośnikom przede wszystkim słowa, miód na serca nauczycieli, polonistów, ale także tych, którzy słowo uwielbiają, którzy potrafią przekazać te najgłębsze treści właśnie za pomocą prostych słów. I to także triumf postaci, konkretnych bohaterów, których młodzi ludzie tutaj przedstawiają, być może poznali historie indywidualne, jednostkowe, bo wspaniale recytując, musieli zgłębić właśnie karty historii, tej, która powraca, a która wszakże miała być z założenia zapomniana.
Uczestnicy turnieju poezji i prozy sięgali po piękne, patriotyczne utwory, niekiedy bardzo trudne. Wszyscy jednak poradzili sobie zarówno z interpretacją, prezentacją, jak i samą tremą. Jak wyglądały przygotowania?
No, kilka dni intensywnej pracy nad tekstem i kilka godzin przesłuchań u pani polonistki.
Co sądzisz o samym turnieju, którego celem jest utwierdzanie tej pamięci o niezłomnych żołnierzach?
Uważam, że jest to bardzo dobra inicjatywa. Na pewno pomaga młodym ludziom utożsamić się nawet z bohaterami i cały czas chwalić ich glorię, że zginęli za kraj.
Każdy uczestnik, myślę, że poznał historię. Historię tego, co się działo, historię w pewien sposób odczuć tych ludzi, tak jak w przypadku w moim, to odczuć więźnia podczas torturowań, Dużo było utworów, gdzie po prostu była pokazana historia tych wszystkich więźniów, wszystkich żołnierzy, także dużo można było się dowiedzieć na ten temat.
W kategorii szkół podstawowych i gimnazjalnych laureatami konkursu zostali: pierwsze miejsce Oskar Drost, drugie Aleksandra Malczyńska, trzecie Gabriela Bieszczad. W kategorii szkół ponadgimnazjalnych pierwsze miejsce Karolina Wietecha, drugie Katarzyna Grabowska, trzecie miejsce Zuzanna Szybiak. Honorowy patronat nad finałem turnieju poezji i prozy Zawsze Wierni objęli marszałek województwa podkarpackiego i starosta powiatu ropczycko-sędziszowskiego.